Zdążyła się już ewakuować. Ukraińskie wojska są w bardzo trudnej sytuacji. Niemal niemożliwe jest dostarczenie amunicji i broni. Zacięte walki toczą się też o Mariupol, strategiczne miasto portowe nad Morzem Azowskim. W wyniku rozpoczętej przez Ukraińców operacji wyprzedzającej front udało się odsunąć na wschód. Niemniej jednak według Rady Miasta działania zbrojne odbywają się niemal na przedmieściach Mariupola. Z Kijowa Piotr Pogorzelski, Polskie Radio.
W aptekach brakuje doświadczonych małżonków. Jaka jest ich recepta, aby związek i małżeństwo były udane? Kazimiera i Jan Gawrysikowie z Krakowa są małżeństwem już od sześćdziesięciu lat.
Aby przewędrować taki okres czasu, to trzeba by spełniać podstawowe warunki. Być wierzącym, mieć nadzieję i kochać się nawzajem.
Wzajemne zrozumienie.
Ale ze wszystkiego jest najważniejsza miłość.
Jeden drugiego musi ustąpić.
Mieli na celu przekonanie rozmówców z Pentagonu, że broń, jaką otrzyma Bundeswehra, znajdzie się, jak to się popularnie mówi, w dobrych rękach. Wypowiedź tę zanotowała prasa zachodnia oraz prasa krajów wschodnioeuropejskich. W czasie pobytu w Stanach Zjednoczonych Strauss był wetowany niczym dzielny książę. A po zakończeniu wizyty okazał się rozmówcom, tym razem nader skromny. Stwierdził mianowicie, że nie chce słuchać żadnych oświadczeń, gdyż stają się one potem przedmiotem tendencyjnej propagandy wschodniej. Wydaje nam się jednak, że
W stanie się uspokoić w sprawie polityki Adenauera wobec Polski, dlatego że on rozgrywał tę granicę całkiem świadomie, e, chcąc przywiązać do chadecji i do prozachodniego kursu Republiki Federalnej tę część niemieckiej.